Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Konfederacja. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym chcielibyśmy się odnieść do skandalicznych, szokujących słów pani minister Emilewicz, które dotyczyły ewentualnej możliwości dziedziczenia przez pary homoseksualne. W tej kwestii bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Roberta Winnickiego.
Dzień dobry, proszę Państwa. Ja najpierw przytoczę wypowiedź pani minister Emilewicz, bo ona jest tutaj kluczowa. Pani Emilewicz w wywiadzie dla jednego z portali informacyjnych powiedziała tak: sprawdźmy, co w ustawie należałoby zmienić, aby partnerzy tej samej płci mogli w sposób jednoznaczny po sobie dziedziczyć. Proszę Państwa, to jest wypowiedź pani minister Emilewicz, jednej z najbardziej prominentnych kandydatek Prawa i Sprawiedliwości w skali kraju, ministra konstytucyjnego tego rządu. Pani minister Emilewicz rozważa, jak wprowadzić tylnymi drzwiami do polskiego porządku prawnego związki jednopłciowe, związki homoseksualne. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no to trzeba zwrócić uwagę na to, że tu nie chodzi tylko o dziedziczenie. Jak wskazuje mecenas Kwaśniewski z Instytutu Ordo Iuris, takie orzecznictwo Trybunału w Strasburgu, jakie dzisiaj obowiązuje w Unii Europejskiej, prowadzi do wniosku, że to, co proponuje minister Emilewicz, to prosta droga nie tylko do dziedziczenia, nie tylko do uznawania formalno-prawnego związków jednopłciowych przez państwo, ale również do adopcji dzieci. Minister Emilewicz, prominentna kandydatka Prawa i Sprawiedliwości, chce dzisiaj uchylenia furtki, która prowadzi prostą drogą do adopcji dzieci przez pary homoseksualne. To jest oblicze tęczowego PiSu, które nie jest nowe, proszę Państwa. Przypomnijmy, że kilka lat temu wypowiedź o podobnym charakterze miał Zdzisław Krasnodębski, wieloletni eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości, który mówił, że nie wyobraża sobie, żeby w przyszłości związki jednopłciowe nie mogły funkcjonować w Polsce zarejestrowane legalnie. Przypomnijmy, że ostatnio pan Mateusz Morawiecki w innej sprawie, w sprawie ochrony życia poczętego, deklarował, że Prawo i Sprawiedliwość będzie broniło zapisów, które dopuszczają zabijanie dzieci nienarodzonych. Proszę Państwa, nie ma żadnych złudzeń, że Prawo i Sprawiedliwość traktuje konserwatystów, obrońców życia jako kwiatek do kożucha. Że jeśli takowi nawet znajdują się na listach PiSu, to są tylko dodatkiem, są tylko zasłoną dymną dla rzeczywistych planów tej partii. Wiemy, że wiele osób w kierownictwie PiSu podziela spojrzenie pani Emilewicz i kwestia wprowadzenia przez nich w następnej czy kolejnej kadencji związków jednopłciowych to tylko kwestia czasu tak naprawdę. Taką czy inną furtką będą to realizowali, ponieważ idą dokładnie drogą, którą szły partie centroprawicowe zachodniej Europy. Zresztą są w sojuszu na przykład z brytyjskimi konserwatystami, którzy takie właśnie rozwiązania, tego typu legislacje wprowadzają w Wielkiej Brytanii.
Proszę Państwa, my po pierwsze deklarujemy, Konfederacja Wolność i Niepodległość jako jedyny komitet zdecydowanie i stanowczo sprzeciwia się jakimkolwiek ustępstwom na rzecz LGBT w przestrzeni publicznej. Co więcej, żądamy od rządu natychmiastowego zaprzestania finansowania tych uczelni, które mają tak zwane gender studies w swoich programach. Oczekujemy i żądamy, żeby to finansowanie zakończyć i wyrzucić po prostu gender studies z uczelni. Oczekujemy radykalnego odcięcia się od tęczowych piątków w szkołach i wyrzucenia LGBT z przestrzeni publicznej. Nie chcemy legalizacji, nawet tylnymi drzwiami, jak chce pani minister Emilewicz, związków jednopłciowych. Co więcej, wobec groźby wejścia do Sejmu lewicy po raz kolejny, lewicy, która chce masowego zabijania dzieci nienarodzonych, która chce aborcji na życzenie, lewicy, która chce wpisanych na stałe do polskiego prawa, apelujemy w tym momencie zarówno do PiS-u, jak i Platformy, jak i PSL-u. Apelujemy o to, żeby liderzy tych partii jednoznacznie zadeklarowali, nie będzie koalicji z SLD w przyszłym Sejmie, nie będzie żadnej koalicji z lewicą. To jest ważna deklaracja światopoglądowa, którą oczekujemy, że wygłoszą zarówno Grzegorz Schetyna, jak i Jarosław Kaczyński, jak i Władysław Kosiniak-Kamysz. Oczekujemy takiej właśnie jasnej deklaracji, która będzie miała ważne znaczenie, ponieważ, proszę Państwa, już wiele lat temu Jarosław Kaczyński deklarował, że koalicja z SLD PiSu jest jak najbardziej możliwa. Więc tym bardziej dzisiaj stawiamy postulat. Wszystkie partie, które są komitetami ogólnopolskimi, powinny jasno zadeklarować: żadnych układów z tęczowymi marksistami, z neokomunistami, z SLD. Dziękuję za uwagę. Czy są jakieś pytania?
Inny temat. Chodzi o wiadomości TVP. Wczoraj wyrok w sprawie publikacji sondażu. No i sąd nakazał opublikowanie sondaży, w których Konfederacja przekroczyła 5%. Chciałbym, żeby panowie się państwo odnieśli do tego. I inna kwestia. W piątek zapowiadali państwo kolejne pozwy przeciwko wiadomościom TVP i że w tym tygodniu wyborcy co najmniej dwukrotnie będą świadkami, zdaniem państwa, przeprosin ze strony właśnie wiadomości TVP. Proszę o komentarz i aktualizację tych informacji, jak to wygląda z tymi pozwami.
W tej chwili mamy wygrany proces, jeśli chodzi o tę sprawę dotyczącą sondaży, zakłamanych wiadomości TVP, które publikują wyrywkowo, niepełne albo fałszywe dane na temat sondaży. Mamy wygrany proces pierwszej instancji, czekamy, aż wyrok się uprawomocni. Zobaczymy, czy telewizja niesłusznie zwana publiczną będzie się odwoływała od tego wyroku. No i wszystko wskazuje na to, że jeśli sąd apelacyjny, jeśli takowa rozprawa się zdarzy, utrzyma, to przynajmniej w piątek, w najgorszym wypadku w piątek, usłyszymy publikację prawdziwych sondaży ze strony wiadomości telewizji niesłusznie zwanej publiczną. Także taki jest stan prawny. Drugi proces jest w toku. Tutaj zobaczymy, Jak się sprawy potoczą. Natomiast zobaczymy, na ile sądownictwo okaże się sprawne w egzekwowaniu po prostu sprawiedliwości od tych, którzy notorycznie kłamią i uprawiają po prostu najbardziej obrzydliwą propagandę, jaka wydarzyła się w polskich mediach od lat. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.